Siemanko, z tej strony Czoko, jest się ze mną Nali!
Dzień dobry.
Witam was w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Moi drodzy, dzisiaj czeka nas niesamowita zabawa, doskonała. Będziemy się cieszyć, śmiać, krzyczeć z radości, ponieważ będziemy dzisiaj robić wesołe miasteczko, a raczej będziemy grać w symulator wesołego miasteczka.
Czy wesołe miasteczko nie jest przerażające?
Nie jest doskonałe.
Jestem jedyną osobą, która boi się pójść na rollercoaster?
Czekaj, ja to mam tu trzymać.
Aha, i co teraz? Czy możesz wypaść?
Okej. Nie.
Dlaczego?
No bo się, no bo nie, co to w ogóle za pytanie?
No ale to byłoby o wiele bardziej, wiesz, jakby, no, no nie wiem, strasznie, wspaniale, cudownie. Rozwaliłeś się, całkowicie nie przeszedłeś pierwszego poziomu, mój drogi.
Czy my,
A, chyba przeszedłeś?
jak my to powinniśmy, zabrakło nam,
Nie wiem.
czy to jest kolejna z gier, która nie zwraca uwagi na to, że nam nie wychodzi?
Co się dzieje? Co się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia, ale zobacz, chłop przyszedł, chłop zobaczył wielki znak, co nie można tutaj wnosić na basen i chłop wziął wszystko.
W ogóle, może nie wiem, liść spadł z drzewa i zasłonił not i było, że dozwolone.
Allowed!
Dobra, w takim razie ciach, zabieramy od ciebie.
Nie, masakra.
W ogóle, po co ktoś chciałby w okularach takich gwiazdkowych?
No bo żeby woda mu, wiesz, nie... To było bardzo dziwne.
Okej, okej.
Może żeby woda mu tutaj nie ten...
Bez korali, bez kapeluszy, proszę bardzo.
Oni są dziwni ci ludzie.
Bardzo dziwni.
Bardzo dziwni, bardzo podejrzani, bardzo tak...
Bardzo dziwni. Tap to start i mamy...
To jesteśmy my.
O!
O, bierzemy, bierzemy!
Czy mamy coś trzymać? Czy mamy coś...
I mi się wydaje, że możemy pójść na...
<gasps> Możemy zmieniać te!
Dokładnie, no idź na tor inny!
Dobra, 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 proszę mnie tu zostawić.
No, zabieraj im te rzeczy, mordo!
Pyk, pyk, pyk.
Jakby, hej!
Czy w prawdziwym życiu można sobie zmieniać tak tory? Chyba nie.
Oczywiście, że nie. Przecież nawet nie wiem, czy byś to zrobił. Jakby w prawdziwym życiu ten przejazd trwa około 15 sekund.
A jakbyś tak utknęła pomiędzy tymi dwoma, to by bolało.
No to już by było masakra.
To by bardzo bolało.
O, może mogliśmy mieć tora, ale niestety nie udało nam się tego wziąć.
<laughs> Uwaga. Tap to start.
Dobra, no dawaj.
I... Hyp.
Po!
Hyp.
Do...
I...
Uuu! Nieźle!
Aha, mamy klikać.
A. Czy ty zapomniałeś, żeby kliknąć?
I bum.
Czy ty zapomniałeś, żeby kliknąć?
Nie zapomniałem. Stuwa. Stuwa znaczy, że jestem
Co tu się dzieje?
Czy my tu ma...
O, dobra, wkładaj. No już, już, już!
Hop.
Nie ma tutaj? Nie, słuchajcie, nienawidzę tych ludzi.
Ale hamuwa.
Jeżeli byłabym tą osobą, to po prostu jejku, nie mogę.
La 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 la.
Nie mogę. Tak bym się wkurzyła.
Dzień dobry.
Osoby, które wchodzą ludziom w kolejki, to jest po prostu najgorszy typ osoby.
Ale nie, w Polsce by zaraz go ktoś złapał za ubrania i by go tak... Psz, gdzie?
Wiesz co? No nie wiem w sumie nawet. Too tall albo tall enough.
Aha, musisz mieć tyle wzrostu, ale nie możesz mieć więcej niż tyle. Ten się mieści.
Aha, no tak, ten się mieści.
Klik.
Nie no, to wiesz co? O.
Oj, ty byś była tą chyba.
O. Nieprawda, ja mam całe 1,60 m. O co ci chodzi? Zawsze się z mnie śmiejesz, że jestem mała, a jestem bardzo wysoka.
Ile masz? 1,60 m ile?
Dwa.
To do Energylandii byś się zmieściła.
No to wspaniale, dziękuję bardzo.
Gość się mieści. Gość się mieści, a ty koleg... Ło, panie, panie.
Chyba jest tu to. Tak, tak. O, patrz, ale się wkurzył na nas.
Trzeba było mniej mleka pić, no.
Ale wiesz, że to...
Ziomuś, mniej mleka.
Wiesz, że to mit. Wiesz, że to mit z tym mlekiem.
Pij mleko, będziesz wielki. I ja to zapamiętałem i będę do końca życia pamiętał.
Ale... Ja nic nie chcę mówić. Ja nic nie chcę mówić. M.
M, MK.
Tak, pomarańczowy soczek.
Pomarańczowy, proszę bardzo.
Dla pani, proszę bardzo.
LK Kiwi, pyk.
Tutaj LK Kiwi. Kiwi. Proszę bardzo.
To jest napój szrekowy.
Tak, i tutaj...
SK, bo tutaj widzę, trzeba troszeczkę się
Co? Napić?
napić.
Tak, napić się trzeba.
Chciałem powiedzieć odchudzić, bo to jest, wiesz, S, jak się bierze napój S, to tak jakby mniej cukru bierzesz i tak dalej.
Ale wiesz, że to jest tak jakby bardzo dużo cukru.
Okej, teraz znowu będziemy jechać?
Czy ty widziałeś...
O, <gasps> bo my tu driftujemy na boki, dobra.
Czy ty widziałeś, że poprzedni level po prostu powiedział, że nie będziemy w niego grać?
Hop.
Tak tylko chcę powiedzieć, że on całkowicie powiedział...
Mamy za mało wzrostu może.
Tak, tak mi się wydaje również, tak też może być.
<laughs> Okej, gdzie mi tu blokujesz?
Wiesz co, on by Przepraszam bardzo, ta gra jest absolutnie okropna.
Proszę bardzo.
Dlaczego on nie wypadł? Dlaczego on nie wypadł z tego?
Dlaczego chcesz, żeby ludziom działa się krzywda?
Zepsułeś.
O, jak to za dużo popcornu to źle?
Zepsułeś.
To oczywiście, że
No przecież hej, to jest ta kwestia, to jest legenda.
nie ma czegoś takiego jak za dużo popcornu. Nie ma czegoś takiego.
Hej, na końcu popcornu, jakby na samym dnie muszą być te takie po prostu ziarna kukurydzy, które nie zostały w żaden sposób jeszcze zrobione, tak?
Co my tu mamy? Hop. Hop. Czy my tu mamy... Hop.
Co?
Hop.
Czy on robi sobie live'a? Bo ja nie do końca rozumiem, co?
Pyp. Nie wiem, gra w jakieś... Gra w osu może jakieś.
No właśnie, nie, słuchaj, on nawet nie gra w osu, on się
Friday Night Funkin'. Pyp.
po prostu tutaj kameruje, ale zastanawiam się, czy on robi jakiegoś live'a na TikToku, czy o co chodzi?
Pyp. Pyp. Okej. Pyp. Nie wiem. Ej, ja bym sobie takiego live'a zrobił, tylko z reguły jak są takie domy strachów, to nie pozwalają nagrywać.
Proszę cię, cały ten live to byłaby tylko taka twoja twarz, jakby tylko i wyłącznie było widać twoją twarz i było takie...
Co to?
No żebyś się, nie wiem, że No proszę cię, nikt niczego by nie widział, tylko twoją twarz.
Patrz, znowu drift. Ciach. Ciach. Patrz, ochlapujemy ludzi. To jest chamskie dopiero. Patrz, w ogóle, kto postawił ławki przy takiej zjeżdżalni?
To jest bardzo niemiłe.
Jakby...
Nie wiem, ale wiesz co, zastanawiam się, dlaczego, że ci ludzie w ogóle... Zacznijmy od tego, że ci ludzie zdecydowali tam usiąść. To jest ich wina. Te ławki mogły tam być, a oni stwierdzili, to jest idealne miejsce, żeby usiąść.
Oni... Hej. Oni zapłacili, żeby tu siedzieć. Oni zapłacili, żeby zostać ochlapanym. Mówię ci.
No ja nie wiem, słuchaj, to jest bardzo, bardzo, bardzo podejrzane.
Tutaj.
Tutaj, tak.
Tu.
Tak.
Tu, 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 tu.
Tak. Tak. I to na dole. I to na górę. Super! Wow, mogę...
A co jakby tak prąd wysiadł, jak to się kręci?
Wiesz co? Nie wiem, ale powiem ci szczerze, że cała ta gra i ogólnie tutaj ten park rozrywki daje mi po prostu vibe takiego przerażonego parku rozrywki, który nigdy nie przeszedł zasad bezpieczeństwa i jak wchodzisz do tego parku rozrywki, to rodzice muszą podpisywać taki specjalny papier, że...
Hu, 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 hu. O matko, to jest super szybkie. A, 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 a. Dobra. Tak, nie odpowiadamy za śmierć pani syna.
Tak, tak, tak. Słuchaj, no powiedz mi.
W razie urwania kolejki.
Ręki, nogi i do głowy.
Dobra, co my tu mamy robić?
A musimy chyba ich jakby, wiesz, do dołu. Teraz, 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 teraz.
Py, py, py.
Aha. No powiedz mi, że oni nie musieli...
Ja bara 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 pa pa pa.
Powiedz mi, że oni nie musieli podpisać jakiegoś tego...
Para pa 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 para pa.
Jakichś umów na własne życie. No proszę cię. No nie?
Ja bym nie musiał podpisać umowy, jakby mi dali przejażdżkę za darmo, to ja bym powiedział, okej, dobra, jak umrę, to umrę.
Nie będę tego komentować. Moi drodzy, tutaj motto z dzisiejszego odcinka to jest nie bądźcie jak czoklet.
<laughs> Musimy bumpować te auta, patrz, eksplodował, eksplodował, wybuch, patrz, jakie wybuchy, O.
Dziękuję bardzo. Cudownie. To już tyle. To tak. O! Uuu! Nigdy nie widziałam tej.
Jeśli mam być szczery, moi drodzy,
No. Tak, bądź.
ta gra jest słaba.
Nieprawda, nie jest aż taka zła.
Ta gra jest beznadziejna.
Przepraszam bardzo, na kanale Czoko i Nali były naprawdę gorsze gry, więc nie masz tutaj prawa tutaj naprawdę marudzić, uwierz mi.
Były gorsze gry, owszem, ale ta gra jakby
Nie jest zła, mi się podoba.
jest, da się w nią zagrać, działa.
Mi się podoba, tylko o wiele bardziej mi się podobało, gdyby ludzie rzeczywiście jakby, wiecie, strząsało z tych rollercoasterów. No bo bądźmy szczerzy, jeżeli to już ma być taki wspaniały tutaj park rozrywki, który jest całkiem przerażający, to niech już będzie przerażający, niech ludzie giną, nie? No coś się dzieje. Nie chcę, dobrze. Bo...
Moi drodzy, Genali okazała się być psychopatką. Ja muszę uciekać z domu.
Nieprawda! Nieprawda! O!
Czemu no thanks nie działa?
Ponieważ chyba nie możemy jakby ominąć tego i gra nam nie pozwala nie widzieć reklamy.
O, kliknąłem gdzieś poza i zadziałało.
Tak w ogóle jedna kwestia, czy to jest ta gra, która daje nam budżet, którego nie możemy w żaden sposób wykorzystać, bo nie ma sklepu?
Bardzo możliwe, chociaż może jest.
Jesteś pewien?
Gdzieś może było i nie zauważyliśmy.
I nie do końca. Co to są za ludzie z plasteliny?
Okej, ten może, okej.
To są ludzie z plasteliny, słuchaj, zobacz. Patrz na ten ostatni, patrz na tego ostatniego chłopa.
Dzień dobry. 1,70 m, waga, okej, działa.
Tak, tak, całkiem w porządku, ale ten... Kim jest ten pan?
Czy on ma metr wzrostu?
Co to jest w ogóle? Ale on ma 40 lat i ma 16...
Ma
Nie, czekaj, ma 4...
16 lat i 40 kilo waży.
Może to jest Benjamin Button, wiesz, ta osoba, która się starzeje w drugą stronę, że się rodzi stara i potem tylko młodnieje.
To było bardzo dziwne. To było... O. Dobra. Patrz, oj, to Andrzeju.
O.
Andrzeju. Andrzeju.
To dla niego!
Więc spróbujmy jeszcze raz, dla bezpieczeństwa. Tu możemy...
Nie przekraczaj!
Tu możemy włożyć trochę więcej.
Nie przekraczaj linii! Nie przekraczaj linii!
Tada! Jeden wózek, patrz, wszystkie wózki są puste, a w jednym jest miliard ludzi.
No tak też bywa.
To jest bezpiecznie.
Roller. Ry, o, l, l, r.
Dlaczego?
Coaster.
Co aster
Ride.
ride
<laughs> Extreme.
extreme tcheme, jak to się dziwnie pisze?
Theme. Park.
Parek
Fun.
F on A P L A E I.
Playing. Wiesz co, jesteś okropny.
Nie da się tego tak szybko pisać.
Jesteś okropny w pisaniu, po prostu najgorszy, który widziałam, naprawdę.
Nie da się tego tak szybko pisać. To nie jest takie proste.
<laughs>
Co my tu mamy? P, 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 P. Aha, mamy ich
Wiesz, że oni jakby trochę... No tak, mamy ich trzymać, ponieważ jeżeli chyba walną w, wiesz, no, na podłogę, na grunt, no to chyba nie będzie im zbyt miło.
Mamy ich trzymać poza tą strefą? Okej, czyli jest do...
Tak, cudownie, udało ci się przejść cały poziom. Tutaj chyba mamy włożyć tutaj... A, on ma pojechać!
Okej, pyk.
O, proszę bardzo. I sobie, tak, dokładnie, pojechał tam, gdzie miał pojechać.
Tada! Ale wiesz, co jest fajne?
Słucham.
Są rzeczy jakby cały czas nowe.
Tak, to prawda.
Prawie. 10.
O, nie udało ci się.
Może być, może być.
Ale słuchaj, i tak to jest... To nie ma sensu, czy będzie 10, czy 20, czy 30, jeżeli nie mamy sklepu, w którym możemy wykorzystać nasze pieniądze.
Stuwa.
A wiesz, co jest najlepsze? Te pieniądze nawet udają, że nie są pieniędzmi, tylko że są to po prostu uśmiechniętą buźką.
Hop.
Zbieramy uśmiechy dzieci, moi drodzy.
Może to jest zadowolenie klientów.
Skąd to Billie Eilish przyszła?
Przepraszam, to jest Lily Baelish.
Okej, ale dlaczego Lily Eilish by chciała przyjść tutaj do naszego parku rozrywki, gdzie połowa ludzi nie wychodzi żywo z tego, wiesz.
Lily Baelish. Może też chce wyjść nieżywa.
Okej, nie pytam dalej, w porządku. O nie, to znowu ten live!
Robimy streamka.
O nie, to znowu... No zobacz, tak byś chciał wyglądać na streamie? Tak byś chciał wyglądać na streamie?
Aha, trzeba cały czas, trzeba centrować się na siebie cały czas.
No ale zobacz.
Patrzcie na moją twarz, patrzcie, jak się świetnie bawię.
No,
Oglądajcie na Instagramie, jak się świetnie bawię, patrzcie na mnie. Nie pokażę wam jak się, co widzę.
ale naszego Instagrama ktoś by mógł wejść. My serdecznie zapraszamy na Instagrama.
<laughs>
My akurat nie robimy live'ów z jechania i robienia ha, hmm, ha, hmm, z naszej twarzy, ale też są tam ciekawe inne rzeczy. Zobacz! Zupa ludzka!
Co my tu mamy?
Mamy...
Mamy ich zgarniać?
A, o, o.
Pyk. I zgarniamy. Nie ma kiszenia się tutaj w jakichś dziwnych...
Wiesz co? Wiesz co?
Proszę bardzo, proszę bardzo, pyk.
Ci ludzie są jak ten taki pieprz w rosole, którego zawsze ja dostaję, bo jestem...
Pieprz w rosole? Ziele angielskie.
Ale to wygląda jak pieprz.
Nie, ziele angielskie, nawet nie jedliście kiedyś ziele angielskie, jest okropne.
Nie.
Zawsze ja trafiam w jakichś takich...
Nie. Ja nigdy nie jadłam. Ja też trafiam, ale nigdy nie jadłam. Przepraszam pana bardzo.
Jest takie gorzkie, takie niedobre bardzo.
Anyways, to są po prostu, wiesz, jak ci ludzie byli jak ziele angielskie, które trzeba wyłowić.
Dokładnie, a teraz zobacz.
Z ludzkiej zupy.
Teraz zbieramy lewitujące buźki na niebie. To jest...
Cudowne. Wszyscy zadowolenie klientów, wszystkie uśmiechy bąbelków nasze.
Dokładnie.
Dokładnie, słuchaj.
Widzicie mój uśmiech? To jest mój uśmiech spowodowany...
Uuu.
Te poziomy cały czas się pojawiają. Ja tu próbuję w miły sposób zakończyć odcinek. Chciałem wam powiedzieć, że mój uśmiech jest w tym momencie... Zobaczcie, jak się cieszę. To jest mój uśmiech. A co ja mam? Co tu się... A?
Masz ich tutaj, wiesz. No, uuu. Patrz, żygać będą!
Ale oni się...
Żygać będą!
Nie bujają się.
No ale weź! No dobra.
I co? I to tyle? Nie mogę...
Tak, ale na szczęście nikt nie wymiotował, także super. To jest cudowne.
Ta gra sprawia wrażenie, że jest coraz bardziej zabugowana.
O!
W ogóle o co chodzi?
Mamy gorillę?
Jakby...
Poczekaj, poczekaj, bo tutaj się może cała...
Mamy zebrać części?
Bo tutaj się może cała pojawia fabuła, słuchaj, że my byliśmy tym po prostu jakimś beznadziejnym parkiem rozrywki i rząd stwierdził, że tak nie ma i że po prostu jest zbyt dużo różnych wypadków i tego typu rzeczy, więc nasłał wielkiego goryla, żeby zniszczył cały park rozrywki. To ma sens. To ma sens.
Sens ma zakończenie tego odcinka, moi drodzy. Szczerze, oceniam tą grę na jakieś takie 4 na 10.
Hej, były gorsze gry, były gorsze gry, ja nie uważam, że to jest aż tak źle.
Naprawdę. W sensie, są rzeczy do robienia w tej grze, ale...
Ja się nie zgadzam, ta gra była całkiem w porządku. Według mnie za mało tutaj się działo, ale też było całkiem okej. Także co, moi drodzy, my się żegnamy. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że daliście łapkę w górę, że wbiliście na Instagrama i że daliście subskrypcję temu kanałowi, ponieważ będzie więcej gier mobilnych, a my się żegnamy. Cześć!
Pa, pa.